Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie <clears throat> ponownie na moim kanale. Albo witam serdecznie nowych na moim kanale. <clears throat> Więc tak, wczoraj, znaczy nie wczoraj, tylko pewnie dzisiaj, albo wczoraj, już nie wiem. Po prostu w ostatnim odcinku przedstawiałem wam maszynę. Dzisiaj ruszamy tak trochę z fabułą, że tak to powiem. Więc no, niestety chudy zostawiam, bo jednak gramy na skrzyni i muszę wiedzieć, jaki bieg, ile na godzinę mogę jechać i tak dalej. Bo też jeżdżę na tempomacie, bo mam rozwalone pedały. Więc no, gram na chudzie, ale tak jakby fabułę będziemy robić, tak? <clears throat> Także no. Witam was dzisiaj na mojej farmie. O, dzisiaj będziemy sobie orać. Orać pole moją 60. O, otworzymy. Dobra. Orać będziemy tym pługiem. Na pole zaraz wam pokażę, które. Czekaj, to na GPS-a pokażę. Idziemy na pole po rzepaku. Piątka. Jedziemy. No. Także sorry, że mnie dawno nie było na kanale. Ale no, jakoś nie miałem weny do nagrywania. Dobra. Do góry. O. Dobra. Dwójeczką.
No, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać w ciągniku, że gra jest nie za głośno. No, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, będzie orka. Ogólnie jedziemy na moje nowe pole. Ogólnie to w gospodarstwie, odkąd zacząłem tutaj uprawiać rolę, a to jest od niedawna, to kupiłem właśnie trzy nowe pola. Więc z czego dwa pola obok siebie, więc te pola będę złączał i robił w jedną. <coughs> Także no, tak to bywa. Co tu sobie ruszę strójki może. Ja tutaj zerknę tutaj w lewo. Dobra, w kolejnym wjeździe. Czekajcie. <clears throat> Ogólnie też szukam dobrej skrzyni. A wiem, że już to nie jest ta skrzynia. A czemu to będzie ta skrzynia? Wiecie, ja nie mam tutaj, nie znajdę tutaj takiej idealnej skrzyni, jak jest, mają te trzy peki, 60, nie trzy peki, sorry. Ale no, jako skrzynię chcę tutaj pomajstrować tymi biegami.
Och, to to taka skrzynia. No fajnie tak gubi, tak zbiera się, nie? Więc chyba z tą skrzynią zostałem. Jeszcze z 30 będę trzeba zmienić. Ogólnie tak, ja tej farmy będę sobie oczywiście rozbudowywał. Będę się tutaj rozbudowywał, więc mam nadzieję, że taka seria wam się spodoba. Nie wiem, czy miałem tylko, znaczy na pewno w innym farmingu miałem taką serię, że rozbudowywałem się. Miałem takie małe maszyny, ale w tym farmingu już takiego czegoś nie było. Więc w tym farmingu to jest nowość. Teraz tak, to jest chyba pole moje, tak? Tak, do mnie należy po rzepaku. A, to jeszcze tą drogę. No chyba nie będą sobie jeździć tędy. No dobra. Więc sobie podjedziemy za pole. Zaczniemy sobie gdzieś tutaj. Od środka. Mam nadzieję, że uda mi się od środka zacząć. Dobra. Teraz tak, on jedzie 8, 12, dobra. Jedziemy trójką. 8 na godzinę, w dół. Orzemy. Orzemy, orzemy. Więc tak. Tutaj jeszcze będę właśnie rozwijał, jak to mówię. Będę kupował nowe te ciągniki. Znaczy może nie, że nowe, nowe, tylko po prostu jakieś używane może. Ale tak, na pewno przez jakieś może dwa sezony będę zbierał na pola. Będę przez jakieś dwa sezony, ten i kolejny będę kupował pola. Dopiero w trzecim sezonie. Możliwe, że kupię nowy ciągnik. Jak na razie chcę lecieć w pola. A później jak będę się, no po tych dwóch sezonach już na pewno nie będę wyrabiał z obrabianiem. <coughs> No to kupimy sobie jakiś ciągniczek. Prawdopodobnie. Dobra. Tak, zmieniamy bieg. Jak widzicie, wspomaganie jest zrobione w 60, więc fajnie to chodzi.
O, stój, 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 stój. Muszę sobie na spację dać ręczny. Dobra. I ruszamy dalej. Mamy ile? 9 minut odcinka. Jak myślę, że zoram to jest całe pole i będę kończył. Bo jak widzieliście, zostało mi jeszcze kilka pól do zaorania. To takie dwa pola jeszcze nowe. Łąk nie będę orał. Łąki muszą zostać, bo jednak muszę czymś karmić krowy. Bo właśnie. Nie pokazałem wam. Ja mam na krowy. Na krowy mam, no. Więc do krów będziemy jeździć, będziemy dolewać im wodę. Także do krów na pewno będę jeździł. <clears throat> Bo będę wam pokazywał mniej więcej, co tam się dzieje. Więc no. Dobra. Podjedziemy sobie tutaj na spokojnie, ja jeżdżę, jak widzicie. Terminy nie gonią aż tak. Mam trochę zapasu. No, 60 na pewno będzie do remontu. Ale to na zimę pewnie dopiero. Muszę nawet zrobić tu swoją robotę, bo tak samo w lato będę z przyczepą jeździć. Pewnie. Tam jeszcze jakieś prace pewnie w lato będę wykonywać. Więc 60 no musi być. Ale no. Do remontu na pewno będzie szła. No silnik ona ma zdrowy. Tylko wizualnie. Jeśli chodzi o robotę w niej. No silnik to zdrowy jest. Robiony niedawno, więc... Teraz może nawet tutaj przed żniwami bym się wyrobił i ją wyremontować. Ale to by było trzeba zapierdalać. Mi się nie chce za bardzo.
O kurde, zły bieg. Razem włączył bieg. Zamiast trójki to jedynka. Fajnie. No jak widzicie, orka idzie ładnie. Ładnie orze. Więc nie jest źle. No głęboko trochę orzemy. Trochę głęboko trzeba zaorać to. Ale jakoś idzie. Jakoś to idzie. Ogólnie tak, na kolejny odcinek już będę miał podmienione tekstury. Jeśli chodzi o zboża, bo ja nie mam podmienionych tekstur. Więc na pewno podmienię tekstury. Ale to na kolejne. Dobra. Gaz do dołu i lecimy. Ile fabryka dała? No widzicie, 60, no. Trzymam ją trochę, żeby na tych obrotach. Ale daję radę z pługiem. Bo jak trzymam ją na niższych obrotach, to jej nie chcę tak no katować za bardzo, więc wolę na wyższych obrotach trzymać. Aby ona szła jednak. Dobra, hamuj. No i widzę, że trochę źle zacząłem orać. Za blisko tej strony tutaj. Już zacznę nawet jechać trójką.
No jak widzicie, orka idzie, jest 15 minut odcinka. Powinienem się wyrobić z orką tego pola. <clears throat> Więc no zobaczymy. Ogólnie, ja bym tutaj chciał pograć z kimś na multi. Ale nie wiem jeszcze na pewno z kim. Zobaczymy. Jeśli ktoś by chciał, jeśli ktoś jest chętny, ma w miarę dobrego neta, to wpiszcie w komentarzu. To jest chętny, ma Farminga oczywiście 19. I to jest ważne, ja grać tylko będę w weekendu, bo w tygodniu mnie nie ma w domu, więc od razu mówię. Osoby, które będą miały dużo czasu w weekend. Znaczy może nie tak dużo, dużo, ale no trochę czasu żeby miały, tak? Żeby ta osoba mogła sobie ogarniać, to, no, jeśli chodzi o gospodarkę. Więc no. To propos takiego omówienia. Nie wiem, czy nagrywać tak, że w początku będą jakieś przebitki, <coughs> tak wiecie, pod muzykę. Myślę, że z tego zrezygnuję. Nie chcę mi się tego za bardzo robić. A może to będzie fajne, ale nie wiem, czy to robić. Napiszcie w komentarzu. Jeśli dużo osób by pisało, żeby tak robić, no to będę tak robił. Ten w początku, bo nie wiem, czy jakieś filmy w ogóle wyszły z tak przebitkami, chyba nie jeszcze nawet. Więc jeśli chodzi o mój kanał, więc no, bo miałem te plany, ale nie robiłem tego jednak. Więc no, jak coś to piszcie w komentarzu. Jeśli będzie trochę osób za tym, no to postaram się to nagrywać. Te przebitki. Więc no. Możemy dalej. Ogólnie tak, też będą się pojawiać, jeśli chodzi o tę serię odcinki z innego gospodarstwa, <clears throat> na którym od czasu do czasu pracuję.
Ja tam takie wykonuję czasami jakieś orki, kultywacje. Czy kombajnem jeżdżę, koszę. Też mam uprawnienia na kombajn, więc no. Czasami odcinki z innego gospodarstwa też mogą się pojawiać. Myślę, że to będzie fajne, bo nie będzie tylko ta sama gospodarka, tylko będzie trochę takie wyróżnienia. Odskoczenie od rzeczywistości, że tutaj 60, 30, tam jakieś case John Deere. Takie no maszyny z lepszej półki. O wiele lepszej. No, 60 idzie ładnie. Jak widzicie, z tym pługiem leci. Mogłem dosłownie kupić do 60 nawet jakąś trójkę obrotową, ale... Albo dwójkę, ale no... Nie chcę chyba jej męczyć nawet z trójką obrotową, bo to jednak no... Jak już jest trzy skiby obrotowe, to jednak... Jak będę miał więcej przesrane. Chyba nawet nie chcę męczyć. Może jakąś dwójkę bym kupił. Tak jeździła trochę. Ale na pewno nie trójki. No patrzyłem ostatnio te jakieś pługi obrotowe. Po tą 60, no to... Miałem tą taką dwójkę. Ale... Nie wiem, musiałbym przetestować, jak to by szło robota z 60. Bo jeśli ona by miała naprawdę ciężkie, no to nie ma też sensu katować ciągnika. Więc... Zobaczymy. Jak na razie tym pługiem się obrabiam, więc... To już źle nie ora. Więc nie jest źle. Mógłbym tu jeszcze przyjechać talerzówką na początek, ale... Już nie chciałem, już nie chcę się teraz tak. Więc no, od razu pługiem zaorać. Z głowy będzie. Zbronować i do siewów. Czekać.
Tutaj te... Chwilę, chwilę. Tutaj te drzewa wytnę. Bo one mi tylko... Znaczy mógłbym je w sumie zostawić. Tutaj ule nawet, kurde, postawić jakieś. Nie wiem, wątpię. Ale za tego nie robię, więc... Pole ile mam? 20 arów. No. 20 arów. Nieźle. Idziemy dalej. Orzemy te pole. No. Tutaj ja trochę się przetnę bliżej. Bliżej, bliżej tej. No. Bliżej tutaj tej drogi. Bo trochę daleko. Ogólnie wiem, że miała to być taka realistyczna fabuła. Tu jest fabuła, będzie. Tylko po prostu no... Nie tylko tak, tylko jakby na GoPro, tak? Tak się nie chce mi się nawet bawić, co? To takie niby GoPro. Dobra, ja się sobie brustę wyorę dobrze, więc... Na piątkę. No, mówiłem, że trochę wyorałem, ale... To jeszcze dwa razy zaorać. Poprzeczki. Można jechać na kolejne pole. A z wami bym się żegnał. No, dobra. Idziemy dalej.
No 60 jakoś nie stęka przy tym pługu, więc nie jest źle. Jeśli chodzi o orka. Ogólnie piszcie, jak wam się podoba moje gospodarstwo. Chciałem zrobić w takim polskim stylu. Tak ciasno trochę. To mi się akurat bardzo udało chyba. Tego jestem dumny. To pole za domem prawdopodobnie bym oddawał jednemu znajomemu rolnikowi w dzierżawę. Taki mały kawałek, nie chce mi się, nie mam sensu takiego małego kawałka obrabiać chyba. Te małe tam pole za domem, czy widzieliście, chyba oddam w dzierżawę. <clears throat> Bo tam ostatnio się znajomy mnie pytał, czy nie dałbym tego pola, bo <clears throat> on obok ma pole. Sobie złączył, wiadomo. Małe pole tam chyba ma ono, nie wiem, z 10 arów może. Nie no, może więcej. 20 arów, ale wiecie, lepsze 20 arów niż nic, tak? Ale zobaczę, może ja coś tam będę siał jednak. To jeszcze się zobaczy. Na razie jako z planów nie mam na te pole. Chociaż może ziemniaki by się zasadziło. Nie wiem. Jeszcze nic. Ostatnia poprzeczka. A widzicie, na mniejszym biegu, znaczy na mniejszych obrotach jak jadę. To z pługiem nie ma ciężko. <clears throat> Ale ja wolę jednak na wyższych obrotach go trzymać. Trochę zdrowie to dla silnika. Mi się zdaje bynajmniej.
Dobra. Tak doorać. Będzie chyba git. Ta droga nie jest moja. Tylko tego pana obok. Rolnika, nie wiem nawet kogo to pole jest. Sorry za to. Ale ja tego kurwa nie wytnę. Czemu nie zamknąłem drzwi, ja pierdolę. Praw, kurwa. Kurwiłem się teraz na siebie. Ale na orka idzie. Chyba ten mały pyrtek tam został, to się zbronuje. Dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. W dzisiejszym odcinku była orka. <coughs> W kolejnym zobaczymy albo bronowanie, albo już siewy. Więc dzięki za oglądanie. Do kolejnego. Trzymajcie się. Hejo.